Na stoiskach, na których pojawiło się również około piętnaście tysięcy sat. Politycy, prezydent Andrzej Duda, minister sportu i turystyki Kamil Bortniczuk oraz minister edukacji i nauki Przemysław Czarnek. Andrzej Duda podniósł ręce. Więc zgadzasz się z tą benzyną? W pewnym momencie Hostrs chcieli zachęcić fanów do podniesienia rąk. Ponieważ nie wszyscy zareagowali na tę prośbę. Spiker znalazł zachętę dla tłumu. Kto chce mieć tańszy gaz i tańsze ogrzewanie? Podnosi ręce. Och, widzę, że prezydent również wychował. Więc zgadzasz się z tym gazem, panie prezydent? Powiedział. Jeśli jutro na stacjach będzie tańszy gaz. Pamiętaj, kto ci to zrobił, dodał po chwili. Zwracając się do fanów. Przemysław Czarnek Booed przez fanów, kiedy spiker przeczytał nazwiska Dudy i Bortniczuk. Usłyszano tylko indywidualne trąbki. Reakcja na Przemysław Czarnek była zupełnie inna. Kiedy spiker wymawiano nazwa ministra edukacji, fani zaczęli gwizdać i baz. Trwało kilka sekund, pisze Fakt. Niedzielne konkursy indywidualne wygrał norweski skoczek Halvor Egner Granerud. Drugie miejsce zajęło polskiego przedstawiciela Dawida Kubackiego. A Stefan Kraft z Austrii również stał na podium.